Siedlisko Zenówka znajduje się w malowniczej wsi Majdan Ostrowski, ukrytej na wzgórzach wśród zieleni, pól i lasów. To tu, w otoczeniu dziewiczej przyrody, czeka na Ciebie miejsce, które pozwoli na prawdziwy wypoczynek z dala od zgiełku miast i ruchliwych dróg. Siedlisko Zenówka to więcej niż miejsce na mapie. To przystań, gdzie możesz odnaleźć spokój i cieszyć się bliskością natury. Śpiew ptaków, krzyk żurawi, a wczesnym rankiem zobaczyć można przebiegające sarny, skaczące zające, a nawet pasące się łosie. Można też pobiegać rano po rosie i rozkoszować się zapachem lawendy, mięty, rozmarynu czy też innych rosnących w ogrodzie kwiatów. Wypić poranną kawę na tarasie, a wieczorem przy lampce dobrego domowego wina lub kieliszku domowej nalewki upajać się widokiem na pięknie podświetlony ogród, dający złudzenie krainy baśni. Lub relaksować się w bani z jacuzzi pod rozgwiażdżonym niebem. To idealne miejsce dla rodzin z dziećmi oraz wszystkich, którzy cenią sobie ciszę i spokój.